Mój drogi wodniku, witam Cię bardzo serdecznie na Tarot przy kawie, nazywam się Pio i zapraszam Cię na Twoje czytanie. Zobaczmy, co tutaj w trawie piszczeć będzie dla Ciebie w tym najbliższym czasie. A u Ciebie będzie się działo, ponieważ u Ciebie jest bardzo dużo pracy. U Ciebie będzie nie tyle dużo pracy, co też dużo takiego wkładania swojego czasu, swoich emocji oraz swojego takiego, swojej weny wewnętrznej w dopracowywanie swojego życia. Tutaj ogólnie wychodzą jakieś kursy, jakieś szkolenia i też pójście w jakimś kierunku, w którym Ty zobaczysz, że tak naprawdę masz tutaj jakieś inne możliwości. Tutaj będzie Tobie zaproponowane albo jakaś nowa pozycja, albo jakiś wyjazd związany właśnie z Twoim rozwojem, ale też jest tutaj bardzo mocna taka energia zadbania o to, czy Ty na pewno tego chcesz, bądź też zadbania o taką decyzyjność, nie? Czy Ty na pewno nie zasłużyłeś albo nie zasłużyłaś na troszkę więcej. Jest tutaj bardzo mocna taka energia, że trzeba będzie po prostu tutaj postawić troszkę taką, ja bym to nazwał kropkę nad i, ale też postawieniu na swoim. Jest tutaj taka bardzo mocna sumienna praca, może być tej pracy bardzo dużo w tym najbliższym czasie i może Ciebie to po prostu denerwować, że nie masz czasu dla siebie, nie masz czasu dla rodziny, nie masz tutaj czasu, żeby troszkę odpocząć, za dużo po prostu tego wszystkiego. A też tutaj bardzo dużo <laughs> tak u Ciebie wychodzi troszkę brak cierpliwości, nad tą cierpliwością troszkę trzeba będzie tutaj popracować. I też jeżeli chodzi tutaj, bo wychodzi tutaj jakieś zapoczątkowanie jakiegoś nowego projektu, bądź też właśnie jakiejś nowej pracy. I po pierwsze trzeba będzie włożyć tutaj troszkę więcej czasu, cierpliwości, ale też troszkę jakby zadbania o taki marketing, o biznesplan, o strategiczność, a co za tym idzie też połączyć to bardzo z cierpliwością, ale też połączyć to troszkę z ludźmi, którzy mogą Tobie dopomóc, którzy mogą Tobie dopomóc tutaj w tym Twoim rozwoju. I też ludzi, którzy będą odpowiedzialni. Widać, że tutaj to będzie tutaj takim głównym problemem dla Ciebie, że tak powiem, albo taką lekcją i wnioskami, które trzeba będzie tutaj wynieść z tych lekcji. Jest też tutaj takie bardzo, tak jak już powiedziałem, uznanie zawodowe, które wyjdzie, ale tak powiem, możesz czuć się trochę taki niesmak, że to nie jest do końca to, czego oczekiwałem, bądź też oczekiwałam i trochę Cię to może po prostu zdenerwować, nie? Ale ogólnie jest tutaj dobra atmosfera, jeżeli chodzi o pracę, jeżeli chodzi o ten rozwój, jeżeli chodzi o tą pracę, ale też jest tutaj jakieś albo egzamin, albo jakieś coś tutaj się działo pod tym kątem i jest pozytywne jakby zdanie tego, także to jest tutaj bardzo, bardzo ważne. Także jeżeli czekasz tutaj na jakieś właśnie pozwolenia, bądź też czekasz na jakąś odpowiedź, czy jest pozytywnie, czy negatywnie, tu wychodzi, że będzie pozytywnie i masz się z tego cieszyć. Aczkolwiek to jeszcze jest troszkę taka droga, żeby doprowadziła cię do tego miejsca, w którym chcesz być. Tylko tyle. Ale i to jest właśnie ta cierpliwość.
Jest też tutaj taka energia, że ktoś do ciebie przyjdzie i ktoś może ciebie o coś poprosić. To będzie albo jakiś przyjaciele, albo jakaś rodzina. W razie będziesz się nad tym zastanawiać, czy ty na pewno chcesz tym osobom pomóc, czy to na pewno jest dobre dla ciebie, czy to na pewno jest dobry moment, dobry czas. To może mieć związek z jakimiś finansami albo z jakimś poręczeniem za kogoś albo za coś. Uważaj, pamiętaj, że wszystko musi być zapisane na papierze, prawnie, nic nie może być na papu ani na ręku. Tutaj po prostu uważaj na jakichś naciągaczy albo ludzi, którzy mogą po prostu od ciebie chcieć. W ogóle u ciebie widać, że ty dajesz z siebie 4-5 tysięcy procent, a dostajesz z powrotem może 1%. Uważaj na to, ponieważ widać, że to ciebie po prostu też może męczyć. Wychodzi tutaj ta w pewnym sensie też, i dodam jako jeden z bonusów, dzielenie bądź też podzielenie pewnych rzeczy. Nie wiem, czy to jest coś związanego z jakąś działką, ale tutaj widać też na papierze pewne rzeczy, które tutaj są dzielone, bądź też szkice, bardzo dużo szkicy tutaj wychodzi. Coś związanego z ołówkiem właśnie też i coś związanego z, może będziesz szukać ołówka i nagle nie znajdziesz go, albo ktoś ci da ten ołówek i ta osoba, która ci da ten ołówek, ty po prostu pomyślisz sobie, o wow, ale to jest osoba niesamowita. Coś tutaj się będzie działo w każdym razie w tym polu i to może mieć też związek z jakąś nową jednostką miłosną, ale też takim połączeniem przyjacielskim, o tak bym to nazwał jak na razie. Bardzo, bardzo ciekawe. Coś jest związanego też tutaj, jeżeli chodzi o młotek i wbijanie gwoździ, to jest tutaj też bardzo pokazane, ale też coś związanego z siedzeniem, bądź też jakimś stołkiem do siedzenia. Możliwe, że tu będzie trzeba zainwestować troszkę pieniędzy, jeżeli chodzi o takie rzeczy. I będziesz się zastanawiać, gdzie ja mam kupić, albo z kim mam się tu skontaktować, żeby mi zbudował taki stołek. Troszkę tak zajeżdżasz stolarzem albo stolarką w ten deseń. Może będziesz chciał zainwestować, albo chciała zainwestować pieniądze w stolarkę, albo w ten coś z tym związanego, ale będzie coś tutaj w każdym razie w ten deseń też coś grane. Aha, i coś związanego z jakimś kościołem, bądź też jakimś klasztorem. Może tutaj pojedziesz, wyjedziesz, żeby zwiedzać takie rzeczy. W razie będziesz czymś bardzo wow, zaskoczony, bądź też zaskoczona. Ale tak, mój drogi, moja droga, jeżeli to czytanie z Tobą rezonowało, prosimy tutaj o kciuka w górę, prosimy tutaj o komentarz, daj mi znać w komentarzu, jak mi poszło, jak się Tobie podobało. I też, jeżeli jesteś zainteresowany, bądź jesteś zainteresowana prywatnymi konsultacjami, są one jak najbardziej możliwe. Zapraszam bardzo serdecznie na priwa, udzielę w tej informacji, kiedy możemy się spotkać, o której godzinie i w jakiej formie. Dziękuję Tobie bardzo serdecznie i do zobaczenia. Pa.